Dzień dobry. Dzisiaj chciałem powiedzieć o dwóch zjawiskach, które są związane z kamieniami szlachetnymi, ale są często mylone i bardzo rzadko używane przy identyfikacji. Mimo to są zjawiska bardzo ciekawe. Pierwszym z nich jest magnetyzm, a drugim jest elektrostatyka. Czym to się różni? Bo to nie jest to samo. Spotkałem się z tym, że ludzie mylą elektrostatykę od magnetyzmu. Elektrostatyka jest związana z zachowaniem, ze zjawiskami towarzyszącymi ładunkom elektrycznym nieporuszającym się. Skąd te ładunki elektryczne mogą się brać na kamieniach szlachetnych? Jeżeli będziemy mieli jakieś dwie, jakieś dwa ciała stałe, albo ciało stałe i ciecz, to raczej rzadko się spotyka, głównie dwa ciała stałe i ich powierzchnie będą się stykać. Jeżeli rozdzielimy te powierzchnie, to może się tak stać, że rozdzielimy ładunki, które znajdują się pomiędzy tymi powierzchniami w taki sposób, że na jednej z tych powierzchni zostanie ładunek dodatni, na drugim ujemny. Wtedy mówimy o tym, że powierzchnie się naelektryzowały. Dotyczy to tylko i wyłącznie dielektryków, czyli takich, takich substancji, które nie przewodzą prądu elektrycznego, dlatego że jeżeli byłyby to metale albo, albo substancje przewodzące prąd elektryczny, to natychmiast ten ładunek zostanie wciągnięty do wnętrza ciała stałego. On nie zostanie na powierzchni. Elektryzowanie się przedmiotów jest zjawiskiem bardzo często źle interpretowanym i używanym błędnie do identyfikacji bursztynu. Już pokazuję, już pokazuję, o co chodzi. Bursztyn potarty o sukno albo o wełnę będzie przyciągał kawałki celulozy. Już nam się rozładował, spróbuję jeszcze raz to pokazać. Teraz może lepiej. I niektórzy twierdzą, że to jest doświadczenie, które pozwala zidentyfikować bursztyn. Otóż nie, tak będzie się zachowywał każdy y, dielektryk. Przykład, zapalniczka.
Proszę bardzo, nawet lepiej niż bursztyn. To doświadczenie mi się udaje wyko- wykonać przy pomocy, no nie wiem czego, czy to jest polietylen. Pewnie to jest polietylen, bo, bo co to może być innego. Czyli często tacy różni domowi fachowcy, którzy radzą na różnego rodzaju forach, jak rozpoznać bursztyn, podają właśnie to doświadczenie, po prostu nie mają pojęcia, o czym mówią. Nie da się w ten sposób rozróżnić bursztynu od jego imitacji. W ten sposób można by pomylić bursztyn ze szkłem albo, albo no, polietylen może być imitacją bursztynu, szkło już tak, tak nie bardzo. Zjawisko elektryzowania się bursztynu jest jednym ze starszych zjawisk znanych nauce. Już w starożytności bursztyn miał nazwę elektron właśnie od, od zjawiska elektro, elektryzowania się po potarciu. Bardzo ciekawym zjawiskiem, innym zjawiskiem występującym, związanym właśnie z gromadzeniem, z rozdzielaniem się ładunków na powierzchni kryształów jest zjawisko piroelektryczności. To jest zjawisko, które występuje w takich kryształach, które nie mają środka symetrii. Są chiralne, czyli posiadają odmiany prawą i lewą. Przykładami może być turmalin i kwarc. Przy czym zakłada się, że turmalin wyka- wykazuje zjawisko piroelektryczności, natomiast kwarc piezoelektryczności. Prawda jest taka, że obydwa te minerały wykazują i piezoelektryczność, i piroelektryczność, przy czym, przy czym zjawisko piroelektryczności w kwarcu jest, jest trudniej wywołać, tak samo jak zjawisko piezoelektryczności w turmalinie. Pokażę, jak to, jak to działa, pokażę doświadczenie. Czyli kryształ turmalinu, najlepiej, żeby był jak najdłuższy. Niestety mój się złamał, mam już teraz dwa kryształy. Muszę złapać w taki sposób, żeby go odizolować, do tego, żeby go nie uziemić, więc do tego użyłem taśmy izolacyjnej na pensetę. Jeżeli wkładam go do, do popiołu z papierosa, nic się nie dzieje, popiół się nie przykleja do niego. Zobaczmy teraz, co się stanie, jak ogrzeję. To trzeba dość mocno ogrzać. Im większa różnica temperatur na, na dwóch końcach kryształu, tym efekt jest mocniejszy, wyraźniejszy. Kryształ się naelektryzował. Na jego końcu przyczepił się, przyczepiły się kawałki popiołu.
Po chwili, kiedy kryształ, kryształ stygnie, popiół od niego, od niego odpada. To dość, dość szybko się to dzieje. Nie mogę za bardzo zagrzać tego kryształu, dlatego że w czasie ogrzewania on pęka. No, niestety już mam w tej chwili trzy kryształy. Tak to jest z doświadczeniami. Czasem trzeba coś zniszczyć dla dobra nauki. Zobaczmy sobie następne zjawisko, czyli zjawisko magnetyzmu. Ze względu na magnetyzm substancje dzielimy na trzy rodzaje. Na diamagnetyczne, paramagnetyczne i ferromagnetyczne. Ta właściwość jest związana z budową wewnętrzną tych substancji, a dokładniej z ich wewnętrznym momentem magnetycznym. Wypadkowym momentem, przepraszam, wypadkowym momentem magnetycznym. Jeżeli nie mają momentu magnetycznego, cząsteczki czy atomy, które tworzą daną substancję, wtedy mamy diamagnetyk. On jest całkowicie nieaktywny w polu magnetycznym. Jeżeli będziemy mieli paramagnetyki, to niektóre jony lub cząsteczki wewnątrz mają wypadkowy moment magnetyczny, ale ułożone są chaotycznie w całym ciele stałym. W związku z tym ten, ta reakcja w polu magnetycznym jest, ale jest bardzo niewielka. Ferromagnetyki mają taką budowę, że cząsteczki, jony je tworzące są tak uporządkowane, że cały, całe ciało stałe ma wypadkowy moment magnetyczny. Do zaprezentowania magnetyzmu posłuży mi magnes neodymowy i żelazo. Pył żelazny sobie rozsypię na, na kartce papieru i zaraz zobaczymy, co się będzie działo w polu magnetycznym. Czyli będziemy ją sobie powolutku zbliżać do magnesu. Żelazo zaczyna nam się porządkować powolutku. I opiłki będą się ustawiać wzdłuż linii sił pola magnetycznego. O, aż mnie tutaj przyssało dość mocno. Zaraz zobaczymy, czy ja się zdołam tu odessać. Nie tak łatwo. Jeszcze raz. Teraz widać ewidentnie, jak przebiegają linie sił pola magnetycznego nad magnesem neodymowym. Przykładem takiego ferromagnetycznego kryształu jest oczywiście magnetyt.
Magnes go przyciąga tak jak, tak jak metal. To jest ruda żelaza. Przykładem kamienia szlachetnego, który, który zawiera w swoim składzie żelazo, jest na przykład almandyn. Można go rozdzielić przy pomocy magnesu od na przykład piropalmandynu w ten sposób, że czy uda mi się to, tarcie to jest zbyt wysokie, spróbujmy go tak ustawić. Właśnie. Jak się udaje dobrze ustawić, to kryształ podąża, podąża za magnesem. Yy, można sobie pomóc w ten sposób przy tego rodzaju rozdzieleniu. Tak samo będą się zachowywać yy, diamenty yy, otrzymywane metodą H P H T. Przy czym jeżeli jest mało ferromagnetyka w diamencie, czyli dokładnie niklu i żelaza, to wtedy można sobie pomóc używając cieczy ciężkiej. W dobrych tablicach gemologicznych informacje na temat reakcji magnetycznej czy zachowania kryształów w polu magnetycznym są zawarte. Przy czym te badania są dość trudne, trzeba byłoby zbudować specjalny sprzęt, tak zwaną wagę magnetyczną. Nie jest to, nie jest to badanie diagnostyczne, mogłoby to być ewentualnie badanie, badanie pomocnicze. Jeżeli chodzi o badanie piroelektryczności, no to tak jak widać na moim przykładzie, próbowałem to robić, kryształ pękł mi dwukrotnie, więc jest to badanie niestety niszczące, dlatego nie nadaje się do gemmologii. Niemniej zjawisko bardzo ciekawe i niestety często są mylone ze sobą.